Mieszkańcy budowy pieszo-rowerowego chodnika od Brzeźnicy do firmy Śnieżka przy drodze wojewódzkiej Dębica-Mielec domagają się od pięciu lat. Do tej pory nie ma w tej sprawie konkretnej decyzji, mówią rozżaleni mieszkańcy Brzeźnicy.
Najpierw się kazało wykupić nam działkę, czterdzieści sześć arów, wykupiliśmy, zapłaciliśmy gmina w słone pieniądze. Jeszcze przez dziesięć lat po siedem tysięcy będziemy płacić y, takiego y, leśnego podatku. I dalej nic, nic nie robi się w tym temacie, no to jest tragedia. Trzy znaczy do potrącenia w tym roku są już, no nie wiadomo jak nas dalej będzie, jest to szok. No, najbardziej potrzebny chodnik w tym miejscu jest no, ignorowany.
Obecna na sesji Rady Gminy Grażyna Siemińska, zastępca dyrektora do spraw przygotowania inwestycji Podkarpackiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Rzeszowie, nie daje wielkich szans na realizację chodnika pieszo-rowerowego w tym roku.
Projektant złożył całą dokumentację i wniosek do Z R I D u, czyli do pozwolenia na budowę, do złożyć do wojewody. Taki wniosek my sprawdzamy, nasz dyrektor podpisuje ten wniosek, my składamy do wojewody. Jeżeli wniosek jest dobry, wszystko, nic tam nie brakuje, prawda, dokumentacji, niczego, żadnych tam tych umów o użycie, tych braków formalnych, to wtedy jest wszystko jest dobre, do trzech miesięcy wojewoda musi wydać taką decyzję Z R I D. Czyli do trzech miesięcy. I wówczas, jak już jest ta dokumentacja, wtedy identycznie jak w tej chwili z Kozłowem macie, przyjmujemy tą dokumentację, przekazujecie, y, y, wyście już prze-, y, znaczy przekazali ją, y, y, i my później do zarządu znowu wnioskujemy, składamy, że taką dokumentację damy i uchwały, y, uchwały są, czy przyjmuje zarząd tą dokumentację jako pomoc rzeczowa, to się nazywa pomoc rzeczowa, jak ta dokumentacja, i wtedy idzie taka uchwała i potem następna uchwała wnioskujemy do zarządu o realizację.
Gmina musi postarać się o decyzję Z R I D, czyli zezwolenie na realizację inwestycji drogowej z Urzędu Wojewódzkiego. Potrzebna jest jeszcze uchwała Rady Gminy, w której zobowiązuje się finansować budowę chodnika w pięćdziesięciu procentach, dodaje Siemińska. Wójt Rokosz zapowiedział jednak, że z gminnej kasy pójdą pieniądze tylko na tę część rowerową chodnika, bo o nie zabiegały władze gminy.
Jeśli chodzi o chodnik pieszo-rowerowy Brzeźnica Kozłów, proponujemy dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych udział z naszej strony.
Mieszkańcy zapowiadają, że jeśli nie będzie konkretów w sprawie chodnika do pierwszych dni czerwca, to później będą blokować drogę wojewódzką.
Przygotować się do blokady. Tylko nie blokady dzień, tak na Gawczynie, co miesiąc, co dwa miesiące, do stop, do podpis, do uruchomienia prac przy chodniku. Będziemy non stop, dzień za dniem.
Cała inwestycja obejmuje blisko kilometrowy odcinek pieszo-rowerowego chodnika. W Urzędzie Marszałkowskim oszacowano ją na ponad milion złotych. Ale w czasie spotkania z Grażyną Siemińską radni zwracali uwagę nie tylko na brak chodnika w Brzeźnicy, mówili też o potrzebie sygnalizacji świetlnej na drodze wojewódzkiej.
Zarząd Dróg Województwa chyba sobie nie zdaje sprawy z tego, co się dzieje obecnie, jakie jest natężenie ruchu, jak to wygląda w rzeczywistości.
Od dwudziestu lat, tak jak tutaj radny kolega powiedział, no jest cały czas to w projekcie, nigdy to nie było zrobione, a z miesiąca na miesiąc jest bardziej niebezpieczny ruch, tym bardziej jeżeli zatrzymają faktycznie ruch na trasie na Zawadę i zostanie to puszczone już na trasę Pustynia, to rozjadą nam po prostu miejscowości i zablokują całkowicie możliwość przejścia na drugą stronę. Już obecnie przy budowie nawet autostrady mamy problem polegający na tym, że yy, nawet wywożona ziemia, która była z, do budowy autostrady, powodowała różnego rodzaju kolizje, wypadki. Nie ma chodnika, nie ma przejścia. Jest to niebezpieczeństwo. Myślę, że po dzisiejszych spotkaniach zarząd weźmie to pod uwagę i jak najszybciej uruchomią y, całą procedurę, żeby jak najszybciej chodnik Kozłów, Pustyni, Kozłów Brzeźnica wybudować do końca.
Wszystkie wnioski radnych i sołtysów mają być spisane i przesłane do Zarządu Dróg Wojewódzkich w Rzeszowie wraz z prośbą o przeprowadzenie wizji lokalnej. Będziemy też chcieli zaprosić na sesję marszałka odpowiedzialnego za inwestycje, aby ustosunkował się do problemów, jakie mamy na drodze wojewódzkiej, mówił Stanisław Rokosz, wójt gminy Dębica.